Przychodzą jeszcze z drugich stron, no nie tylko od Niemców, ale tam chyba od Litwy, tam od Litwy.
Z Litwy, tak. Mhm.
No to się wymyka spod kontroli. Nie zauważył pan, że to się wymyka? <laughs> Jestem tylko przeciwnikiem tego, co robi pan Bąkiewicz.
A właśnie, y, czyli, czyli, czyli nie popiera pan ruchu o, o ochronę granic?
To, to, to co ten pan robi, nie.
A właśnie, a czego pan nie popiera w jego działaniu?
To są polityczne rozgrywki. On dostał pieniążki, wiadomo od kogo, i on się chce tutaj lansować na nie wiadomo kogo. Takie jest moje zdanie.
Okej, czyli ym, z- kontrolę na granicy pan popiera, niewpuszczenie emigrantów pan popiera, ale Bąkiewicza już nie.
Są, są przecież służby odpowiednie, tak?
No ale te służby podobno właśnie wwożą tych imigrantów.
Które... Ale nasze?
No tak. A to nie słyszał pan, że pan...
No nie, nie słyszałem, żeby nasze.
Tak, że właśnie, że nasze służby wwożą tych imigrantów z Niemiec.
Nie, nie słyszałem, wie pan?
No, że Niemcy wwozili, a teraz, że, Pola, a teraz, że teraz polskie służby wwożą. No przynajmniej taka jest.
To nie, nie.